Puchar Polski w Kłomnicach. Start juniorów młodszych.
Będziemy komunikować i Państwu, będziemy podawać wyniki, dlatego że mamy błyskawicznie, będziemy mieli tutaj podrzucone wyniki, dlatego że mamy fotokomórkę. Pierwsza runda na pewno będzie runda badawcza, bo ta młodzież po raz pierwszy startuje w Kłomnicach, będzie poznawała to. No, mamy reprezentację Litwy, bardzo groźne reprezentacje, zwłaszcza dziewczęta. Wczoraj w jeździe indywidualnej na czas dziewczęta z Litwy. Tutaj, nie wiem, czy w elicie przyjechali Czesi, bo mówili, że też będą. Jeszcze nie mamy listy startowej elity.
Juniorzy młodsi do pokonania mają 3 okrążenia, 55 km. Młodzicy 2 okrążenia, juniorki młodsze 2, młodziczki 1 okrążenie. Życzę powodzenia wszystkim zawodnikom, życzę sportowej walki i zwycięstwa najlepszemu.
Dziękujemy panie Jurku, pan Jerzy Klinik, komisarz UCI. No i wystartowali. Tak jak powiedziałem, 136 zawodników. Dziękujemy panie wójcie. Dobrze. Ja nie wiem. Wozy sędziowskie, techniczne na trasę. Wczoraj na czasówce nie mieliśmy samochodów, bo ale tu dzisiaj na tej
Jedzie grupa na razie. Junior młodszy.
I teraz mamy potwierdzenie tego, co mówiłem, juniorzy młodsi, ale już nie jest pełny peleton. Teraz jest odjazd zawodnika, próbuje odjechać zawodnik z 76 numerem.
Widziałeś tam naszych, czy?
Tak, z przodu samego. Kuba pierwszy jechał, Rafał zaraz za nim.
Teraz będą dojeżdżać.
Patryka właśnie nie zauważyłem.
Tak. Reprezentant w kolarskim peletonie. My zaraz dowiemy się, czy jest cały peleton.
Tam próbuję.
Kolejny marszal, świetne zabezpieczenie trasy. Pilot, sędziowie, no i juniorzy. Jest odjazd ze 106 numerem, ale niewielki. Tam ze 106 numerem.
Rafał, dawaj!
To nie jeszcze, to zawodnicy, którzy są... Cała grupa, a więc pójdzie atak z grupy. Jeszcze spokojnie, jeszcze nie ma takiego rozprowadzania się
Coś tam ciągnie od nas, nasze.
na prawo. Na prawo, na lewo, to teraz. Odjeżdżamy, szybciej jedź, bo finisz idzie. Fajno, dziękujemy ci. No i kto w tej chwili, kto wyrzuci to koło do przodu? Jest, jest, proszę Państwa, Ziemia Opolska. Jest reprezentant Ziemi Opolskiej. Tak, Tobiasz Lis, proszę Państwa.